Kredyt w Alior Banku? Nie scrolluj dalej, ta informacja jest dla Ciebie i jest turbopilna. Musisz to wiedzieć. Wiesz, że Alior Bank, jak również inne banki, masowo oszukują swoich klientów i możesz odzyskać ze swojej umowy kredytu gotówkowego czy też konsolidacyjnego swoje prowizje i źle naliczone inne koszty. Umorzyć całe odsetki, które pozostały do spłaty. Kwoty, które są do odzyskania dla klientów, naprawdę są w dziesiątkach tysięcy. I to się już dzieje. Klienci wygrywają swoje sprawy, co możecie Państwo zaobserwować na moim TikToku, bo wrzucam tutaj wyroki, które są już dostępne. Jeśli masz kredyt, nie wahaj się ani sekundy, wyślij go do bezpłatnej analizy, ja sprawdzę go dla Ciebie i już jutro będziesz wiedział, czy Twój kredyt zawiera również błędy i co możemy w tej sprawie zrobić, jakie pieniądze możemy dla Ciebie odzyskać. To są rewelacyjne informacje, bardzo miłe telefony, więc naprawdę zachęcam. Nie wahaj się. Wyślij swoją umowę w formacie PDF do mnie na maila na adres agnieszkamusialkredyty.